Witam Państwa serdecznie, Tomasz Słota, Nowa Prawica. Szanowni Państwo, Unia Europejska to centralizacja. Za co jest odpowiedzialna centralizacja w historii ludzkości? Centralizacja jest odpowiedzialna za wojny, zniszczenie i wyzysk. Wszystkie decyzje, które prowadziły do największych nieszczęść ludzkości, były podejmowane ze szczebla centralnego w państwach, gdzie bardzo mocno skoncentrowana była władza w jednym ręku. Unia Europejska to właśnie centralizacja, gdzie urzędnicy z Brukseli dyktują nam, czy możemy, czy nie możemy hodować tytoń, jaka powin-, jak krzywe powinny być nasze banany, czy jak powinniśmy używać swoich kaloszy. Nowa Prawica postanowiła się sprzeciwstawić, przeciwstawić, e, centralizacji związanej z Unią, oddać władzę nad pieniędzmi, jakie wytwarzają jednostkom, a władzę nad samorządem przenieść jak najniżej, czyli, y, żeby każdy z Polaków był, znał osobiście albo przynajmniej na jedno dotknięcie ręki człowieka, który rządzi na danym terytorium. Nowa Prawica to wolna Europa. Nowa Prawica to wolna Polska. dwudziestego piątego maja proszę głosować na listę numer siedem.